Cześć, z tej strony Sarna i dziś mam dla was dość nietypowe ogłoszenie, gdyż wpadłem na pomysł nowej serii, którą chciałem stworzyć właśnie razem z wami. Na czym by to miało polegać? Już wam szybko tłumaczę. Wielu z was często mnie pytało, czy można razem ze mną zagrać w Monster Huntera czy też inne gry. Często nam się to nie udawało, ale dzięki właśnie tej serii chcę to trochę zmienić. A co zrobić, żeby ze mną zagrać? Niedużo. Gdyż wystarczy tak naprawdę w miarę dobry mikrofon, żeby było nas dobrze słychać. Oryginalną grę oczywiście, żeby móc ze mną zagrać. Niekoniecznie musi to być gra Monster Hunter. Możemy też zagrać w inne gry, natomiast to już wtedy będzie trzeba ustalić.
どうした
Ostatnią rzeczą oczywiście jest subskrypcja mojego kanału, żebym wiedział, że gram z jednym z moich widzów.
クラウドの恋人。
Na wszystkie zgłoszenia oczywiście czekam na mojej stronie facebookowej.
ムキになってる。
Link oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że taka forma gry ze mną wam odpowiada, a sam zresztą nie mogę się doczekać tej serii, gdyż chciałem trochę was bliżej poznać. Ode mnie to już wszystko, trzymajcie się i do następnego. Cześć!